Michał Witkowski od czasu wydania powieści Lubiewo dla części czytelników stał się pisarzem kultowym. Kolejne powieści powtórzyły sukces. Jego książki tłumaczono na trzydzieści języków, wystawiono na kilku scenach. Ostatnio zmienił wizerunek, założył modowy blog, a jako szafiarka chętnie wywołuje obyczajowe skandale i bywa bohaterem plotkarskich rubryk.
Michał, czy jest ktoś na świecie, e, kogo opinia na temat twojej książki byłaby dla ciebie bardzo ważna? Do którego lub do której idziesz z nowo napisaną książką i mówisz, przeczytaj, zanim to wydam.
Wiesz co, nie, dlatego że ja sam mam oczy i nauczyłem się po prostu oceniać te swoje książki. Mam jakiś do nich dystans, oczywiście nie powiem wam, jak widzę, że ona jest naprawdę zła, a muszę, a wiem, że muszę ją <laughs> wydać, bo różne umowy i tak dalej. Tego wam nie powiem, ale to nie znaczy, że ja tego nie wiem. Ja to widzę.
A czy wiesz, jaki byś musiał być, żeby, żeby tata był zadowolony?
Wiem doskonale, bo cały ten wzorzec był mi wciskany, wtłaczany od najmłodszych lat i całe jakby, znaczy musiałbym być heteroseksualnym facetem, który robi doktorat, habilitację i tak dalej i chodzi ubrany jak najbardziej w granatowy sweterek, białą koszulkę wyłożoną na <laughs> kołnierzyk, na, yy, ma rodzinę, spłaca domek yy, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest yy, to, to jest to.
A myślisz, że jesteś dokładnie odwrotny dlatego, że jesteś dokładnie odwrotny, czy właśnie chcesz być dokładnie odwrotny niż, niż rodzice by chcieli?
Yy, dokładnie odwrotnie jestem. No dobrze, dobrze. No wiesz, wiesz co, nie, nie wiem. No, wiem tylko tyle, że, że, że bardzo długo się tak wahałem pomiędzy tym wzorcem i jednak robiłem ten doktorat i jednak ubierałem tą marynarkę szarą.
Mhm.
No i czułem się tam ciasno, ale jednak, no jednak, jednak byłem pół na pół.
Wypełniałeś pewien model.
A, a, a w literaturze jakby wychodziło to, co by, by chciało wyjść. No ale to pod pozorem, że pisarz, no to jeszcze jest w miarę szacowna, szacowne zajęcie. To, co robi wewnątrz okładek, to już powiedzmy, że to wszystko można zwalić na fikcję. A w pewnym momencie no, urodziła się właśnie ta Miss Jeezy, czyli już kompletnie urwał się, jak to <laughs> moi rodzice mówią, urwał się ze sznurka.
I to przed czterdziestką, to się w ogóle rzadko zdarza. I zaczął w ogóle żyć własnym życiem, tak jak chce się ubierać i w ogóle, no dotąd niemożliwe, nie do wyobrażenia.
To wróćmy do tego wczesnego etapu, bo gdzieś przeczytałem, że podobno po pierwszej klasie szkoły średniej wyjechałeś z Polski do Szwajcarii. Dobrze yy, przeczytałem?
Do Wiednia, stamtąd do Monachium i stamtąd do Szwajcarii, tak.
Dlaczego wyjechałeś? To była ucieczka z domu, ze szkoły, czy też taka potrzeba poznawania świata?
No przede wszystkim, wiesz, to była winna temu bardzo w dużej mierze dynastia.
Serial w telewizji.
Tak. To znaczy, ja nie mogłem uwierzyć, że życie może polegać na tym, że pada deszcz, a ja się uczę do chemii na jutro i jest przypalona zupa, i jest stołówka, i jest W F, i że gdzie te wszystkie, gdzie jest to życie, które, że tak powiem, gdzieś tam musi być, coś więcej.
Czyli to prawdziwe życie jak w Dynastii, tak?
Prawdziwe życie, tak. I że to musi gdzieś być, dlatego że ja nie jestem stworzony do tego, żeby się uczyć tej fizyki, tej chemii i żeby iść jutro na W F i musieć grać w piłkę, gdzie będę się cały czas <laughs> bronił przed tym, żeby nie, nie dostać tą piłką w twarz. No i ogólnie się bardzo źle jakby pogadzałem z tak zwaną szarą rzeczywistością. Były osoby, owszem, w mojej klasie, które idealnie sobie z tym radziły.
No i
Różne takie właśnie y, dziewczyny, które się świetnie uczyły i wszystko zawsze wiedziały, co trzeba na jutro i na pojutrze, wiesz, taki jakby rodzaj kogoś bardzo zakorzenionego w rzeczywistości. A ja byłem wiecznym marzycielem i cały czas mnie gnało, że to musi być coś więcej. Gdzieś coś, wiesz, żeby...
tak myślę, może byłeś zawsze outsiderem.
Outsiderem też, ale wiesz, można być outsiderem bez gnania. A ja byłem takim outsiderem, wiesz, skrzyżowanie, wiesz, jakichś takich yy, tęsknot, wiesz, yy, wsiowej dziewuchy, która my, myśli o rozbijaniu się samochodem z milionerami zamiast tutaj dojeniu tej krowy, z jakimś takim, wiesz, metafizycznym wojaczkiem, który też, wiesz, pije wódkę, pali papierosy, chce, wiesz, szuka jakichś odlotów, yy, ma jakieś tęsknoty, nie wie, nie wie jakie, nieskonkretyzowane. No i wiesz, no i czytałem zakazaną książkę Dzieci z dworca Zoo, chowaną gdzieś tam, wiesz, za, za kanapę, gdzie no właściwie na, na zdrowy rozum wszyscy wiedzą, że każdy powinien się przerazić zgniłym zachodem i powiedzieć nigdy tam nie pojadę, ale oczywiście wszystko zawsze działało na odwrót i wielu młodych ludzi miało właśnie <laughs> uważało, że Berlin to jest z tego powodu jakieś kultowe miejsce, prawda?
No ale nie pojechałeś do Berlina.
Nie, bo szlak wówczas przerzutowy, że tak powiem, yy, yy, prowadził przez yy, właśnie taką drogę, jaką ja wybrałem. Znaczy, yy, zwykle tak wyglądała droga Polaków, którzy uciekli z domu na zachód. Wiedeń, najbliżej, najtaniej, trzydzieści złotych wtedy to kosztowało.
W każdym razie z Wrocławia tak jest najbliżej.
Tak, autobusem trzydzieści złotych, trzysta tysięcy.
Yy, no i później właśnie tak jakoś Monachium, te sprawy, Szwajcaria.
No to jest sprawa, ale Szwajcaria jest drogim krajem. Co tam robiłeś? Z czego się utrzymywałeś?
No tego to ci nie <laughs> powiem, z czego ja się utrzymywałem, natomiast yy, no to było życie playboya, to trzeba przyznać i wiesz, no oczywiście wykorzystywałem swoją urodę niezwykłą, po której teraz już tylko są resztki, ale wtedy była w pełnym rozkwicie.
Chociaż trochę.
Ile ja tam miałem lat? siedemnaście, szesnaście? Między szesnaście a osiemnaście. Jakoś tak.
Miałeś przyjaciół nowych jakichś w Szwajcarii?
Y- setki przyjaciół i właściwie finansowych problemów nie miałem chyba ani przez jedną sekundkę. Yy, jeszcze w Wiedniu. Tak, zresztą zapraszam wszystkich do przeczytania nowej powieści, bo właśnie o tym ona będzie. To znaczy ja jakby, nie wiem, czy jest ci to znane, czy nie, ale wyjąłem z Lubiewa yy, opowiadanie Dianka, które jest najbardziej jakby wzorowane na, na tej mojej biografii yy, niemieckojęzycznej.
Mhm.
I postanowiłem z tego piętnasto jakby stronowego opowiadania dać mu oddychać, pozwolić mu się wreszcie wygadać, bo on zawsze, ono zawsze tam było takie na zasadzie, no już kończ, kończ, bo Lubiewo się składa z małych fragmentów, nie można pisać nagle wojny i pokoju w samym środku Lubiewa.
Mhm.
No a teraz można i po prostu ona gada.
A wiesz, zawsze mnie to ciekawiło, jak to jest u pisarza, bo przecież musi kawał siebie, y, nawet jeśli jest ukryty w fikcyjnych postaciach, ale jednak siebie pokazuje, to co przeżył. Jak się potem czujesz, jak, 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 jak widzisz y, y, w książce y, no, używane przez innych swoje życie?
Albo widzę je na scenie, to też są dziwne uczucia.
Albo widzisz na scenie, bo albo, albo widzisz w innych krajach, w innych językach, bo są twoje książki tłumaczone.
Albo widzę w innych językach na scenach innych. No tak, to jest cały czas bardzo dziwne uczucie.
Czy to jest uczucie przyjemne?
Pamiętam, że na przykład przy realizacji göteborskiej Lubiewa w Göteborgu, na pięknej starej, starej scenie, dużej, nie tak jak w Polsce, że to było wystawione jakoś tam niskobudżetowo, tylko to był taki wręcz musical zrobiony z, z Lubiewa.
Czyli w Szwecji.
Wiele dekoracji, wiele aktów, odsłon i tak dalej. Takie bardzo designerskie też to było. Ale y, pamiętam, że właśnie była scena z Dianki, gdzie Dianka mieszka u jakiegoś wstrętnego takiego mieszczucha prawnika, Jurgena, i ona chce go pocałować, a on tak ją odtrąca, żeby nie pobrudziła mu jego tam jakiejś tam bluzeczki świeżo wy, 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 wyprasowanej. I to była scena, którą oni zgadli, która naprawdę się odbyła w moim życiu. To znaczy tego nie ma w tekście, ale oni to oni dokładnie, czyli, czyli nawet potrafią ten tekst uzupełniać pomysłami reżyserskimi, które dalej idą w tym kierunku, co się jakby, co, co jest wzięte z życia.
Po tym, którzy nie czytali książki, trzeba wyjaśnić, że Dianka to jest mężczyzna, to jest homoseksualista.
No tak mówiąc całkiem oficjalnie jest to homoseksualista.
No tak, bo przynajmniej wiemy, o czym rozmawiamy wtedy.
Milan.
Tak.
Tak.
A piszesz książkę bardziej dla czytelników, czy bardziej dla siebie? Bo czasem przecież pisanie może być autoterapią też. Tak jak malowanie jest, reżyserzy filmowi czasem mówią, opowiedziałem, bo musiałem opowiedzieć moją historię.
No wiesz, jak piszę książkę, to oczywiście nie myślę o czytelnikach, tylko piszę książkę. No najczęściej bezpośrednim bodźcem jest umowa. No wiesz, po dziesiątej książce czy ósmej to już tak jest, <laughs> że bezpośrednim bodźcem jest umowa, ale i tak się fajnie pisze. I
Bo prawnik stoi i jeżeli czas przekroczysz, to...
gdyby chodziło tylko o pieniądze, to zawsze mówię, żebym robił y, kostkę brukową albo nagrobki, albo coś takiego. Jednak w literaturze nie chodzi tylko o pieniądze, aczkolwiek również jest to wskazane. No i wiesz, no a to, że to jest fajne dla czytelników, to ja dopiero widzę, kiedy mam takie czytanie. I oni właśnie tam przerywają tymi brawami, cieszą się. Yy, I to ja dopiero wtedy sobie przypominam, że to jeszcze w ogóle kto inny czyta.
A nie jest tak, że czasem w życiu aranżujesz jakieś sceny, żeby je przeżyć, bo myślisz sobie, potem to będzie fajna scena, którą może użyję w jakiś sposób w książce?
Tak, tylko że rzadko. Teraz bardziej, właśnie wtedy, w tym okresie takim, kiedy naprawdę się żyło, że tak powiem, tym życiem prawdziwym, czyli rozbijało jako ta Dianka po świecie, to rzeczywiście to wtedy nie trzeba było nic aranżować i też nikt nie przypuszczał, że da się to jeszcze raz spieniężyć za pomocą opisania po dwudziestu trzech latach, wiesz, czy czterech, yy, tego w książce. Yy, a teraz, kiedy moje życie oczywiście wygląda zupełnie inaczej, to, no to oczywiście są tak zwane researche, czyli te, te, te badania do prozy. No one same w sobie są tak już wymyślane, żeby powodowały mnóstwo fajnych sytuacji typu,
A co to są researche, badania do prozy?
no typu, że wiesz, że, że aha, to najwięcej tego jest do tych ostatnich książek, które są właśnie na sztucznie wymyślane, a nie, opo- nie opowiadane.
Mhm.
To znaczy nie opowiadasz o czymś, co się wydarzyło przed laty i co możesz po prostu opowiadać, tylko musisz zmyślić normalną kryminalną akcję.
Mhm. Mhm.
No więc y, oczywiście aranżuje się to tak, żeby powodowało różne sceny do prozy, na przykład poszukiwanie grabarzy do zrobienia z nimi wywiadu na cmentarzu mieszkających, pytanie się różnych y, y, babci cmentarnych, gdzie oni tu mieszkają i tak dalej. To już jakby od początku sprawia, że jest pełno różnych sytuacji i anegdot, które już sama droga do tych grabarzy na przykład jest już, jest już barwna.
A czy to prawda, że żeby zgłębić psychikę mordercy, zabójcy, na przykład przyglądałeś się takim scenom krojenia zwłok?
No, tylko nie, żeby zgłębić, wiesz?
Co oni czują wtedy?
Akurat krojeniu zwłok to się przyglądałem, a, bo w sumie chciałem zrobić taki porządny wreszcie opis, żeby nie mówili, że nie jestem prawdziwym kryminalistą, a b, dla własnej też przyjemności, bo odkryłem w tym, wiesz, pewne powołanie swoje.
Czyli wszystko, co opisujesz, to najpierw próbujesz przeżyć.
No próbuję, dlatego że życie wymyśla najfajniejsze scenariusze. To wiesz, że można sobie oczywiście na, na zimno wymyślić, jak będzie wyglądała sekcja, ale tego, że na ścianie będzie w tym wszystkim wisiała myszka Miki, wiesz, czy inne jakieś dziecinnienie, czy <laughs> Hello Kitty, to wiesz, tego nie wymyślisz. I wiesz, choćby nie wiem jak było poważnie, to infantylizm się wciśnie i tak, ale najczęściej takie rzeczy wymyśla życie.
No właśnie o to teraz nowe twoje życie chcę zapytać, bo teraz nie jesteś postrzegany tylko jako pisarz, tylko właściwie nie wiem, jak, jaka jest twoja funkcja, sza, szafiarz, czy, czyli ktoś, kto się zajmuje modą i na, pokazuje się na takich celebryckich ściankach za każdym razem w nowej, w nowym kostiumie, bo chyba tak należy twoje stroje, w których przychodzisz, nazwać. Szokujące. No,
Też cię tak szokują?
znaczy, no, wystarczająco szokujące, żeby, żeby pokazywane były w każdym serwisie plotkarskim jako nowe, nowy strój Michała Witkowskiego przychodzącego na imprezę.
Nie wierzę.
No, trochę działasz jak Lady Gaga w dziedzinie show biznesu światowego.
Ale powiedz mi, czy ty wiesz, po co ja przychodzę na tą imprezę? Poza tym, że muszę być ubrany?
I ja myślę, że, że trochę się bawisz i trochę podglądasz, tak podejrzewam.
No nie, ja przychodzę tam, bo bloger moim zdaniem ma wiedzieć, co się dzieje w modzie i ma recenzować pokazy.
No właśnie.
Jestem jedynym blogerem i jedyną blogerką w tym kraju, która recenzuje każdy pokaz. I...
No ale mógłbyś wejść cicho jak myszka, usiąść na krzesełku i patrzeć, jak ktoś zaprojektował nowe stroje.
A tak, to oczywiście.
A ty sam czasem swoimi strojami możesz przyćmić kolekcję, którą oglądasz.
Tak, ale no jakby... A no to na pewno, bo <laughs> nasze kolekcje są bardzo skromniutkie i bardzo sprzedażowe. Ktoś, kto jest z jednej strony ikoną mody, albo przynajmniej kimś jak Anna Piaggi, czyli że wiesz, rozwala system, yy, albo jak Isabel Bowl i tak dalej, czyli ktoś, kto wchodzi i rozwala wszystko. Z drugiej strony jest to krytyk, normalny krytyk mody, który, którego psim obowiązkiem jest nawet najnudniejszy ten pokaz zrecenzować, a więc musi chodzić i być I, i czasem mi się w ogóle nie chce recenzować tych pokazów, a jednak je recenzuję. I yy, to wcale nie robi wchadzalności na bloga właśnie, o to chodzi, że a już jak trudny, jak w sposób tak, jak w sposób trudny jeszcze i skomplikowany, czy użyjesz jakichś trudnych słów, to już w ogóle.
Znaczy nie zwiększa ruchu na twoim blogu.
Ale mam tą, mam tą świadomość, że swoje wykonałem i że zrecenzowałem. Że nikt mi nie powie, że się nie znam i nie śledzę.
A powiedz, jak wygląda w takim razie życie pisarza? Bo jednak cały czas jesteś pisarzem, który różne dziedziny poznaje, bywa, wciela się w różne postaci, ale nadrzędnym celem twojego działania jest pisarstwo, tak jak w każdym razie to widzę.
No, ja ci powiem, że teraz nie przypomina moje życie życia pisarza. Przynajmniej tak jak ja sobie je wyobrażałem i jak było przez dziesięć lat w moim życiu, od kiedy wyszło Lubiewo i zacząłem jakby żyć z pisania, to zupełnie inaczej wyglądało życie pisarza.
A jak wtedy wyglądało?
Wtedy, czyli do rok temu mniej więcej, to wyglądało tak, yy, że właśnie niewiele się z niego mogło urodzić już w pewnym momencie, bo nie miałem nic na głowie. Nie miałem imprez, przecież mieszkałem we Wrocławiu, wiesz, nie miałem imprez, nie musiałem szykować żadnych stylówek, nie musiałem recenzować żadnych pokazów. Nic. Wstał, o której chciał, czytał w łóżku Zbrodnię i karę <laughs> albo wiersze przy kawie.
I cały dzień, cały dzień do dyspozycji.
Poszedł na spacer po parku, poszedł do Pauli, <laughs> ponotował trochę różne wygłupy.
Poszedł do Pauli, a Paula to kto to?
No Paula to jak wiadomo jest to postać często powracająca w moich książkach, mojej przyjaciółki. No i poszli na spacer, przyszedł wieczór, nie? Albo poszedł, no to, to widać to w Zbrodniarzu i dziewczynie bardzo dobrze, ten tryb życia właśnie. Całe wydarzenie w ciągu dnia to to, że poszedł na siłownię i tyle. Ewentualnie pojechał sobie w dowolnym momencie roku, bo nic go nie trzyma, nic nie, w każdej chwili może wyjechać, w każdej sekundzie po prostu może zdecydować, że wyjechał gdzieś i siedzi w kurorcie i rozmyśla, patrzy na morze na przykład, wiesz, czyta.
To mi się nie zgadza z tym, co pisze Kinga Dunin, która mówi, że żeby w Polsce pisarz mógł odnieść sukces, to musi się napracować przede wszystkim w łóżku i żeby zrobić karierę, żeby zasłużyć na nagrody.
Trzeba być tak pięknym jak ona, żeby <laughs> się na... ode mnie już tego nie wymagają teraz, widzisz.
Nie, ale coś w tym jest rzeczywiście?
Jakoś coś się zmieniło może.
Co, co trzeba zrobić, żeby dostać nagrodę? Byłeś nominowany trzy razy do Nika, ale nie dostałeś Nika.
A to nie ma nic wspólnego z nagrodami, ten tryb życia.
No właśnie, może za mało się starałeś.
Znaczy mówię, że ten tryb życia nie ma nic wspólnego z nagrodami, to znaczy on nie zależy od nagród.
Ale może nagrody zależą od trybu życia.
Nie wiem, bo ja jakby o nagrodach zapomniałem w pewnym momencie i przestałem się nimi interesować, bo kosztowały mnie za dużo nerwów, a za mało z nich jakby wynika. Nie zamierzam, wiesz, siwieć.
A co wynika z nagród literackich?
No w sumie, no tak naprawdę to, wiesz, wynika. Wynika to samo, co można osiągnąć innymi drogami, to znaczy kasa i prestiż.
Prestiż jest tak naprawdę bardzo ograniczony moim zdaniem, bo również znaność jest dosyć ograniczona. Kasa jest jaka jest, no wiadomo, każda nagroda, dwie są tak naprawdę, czy trzy ważne nagrody. Yy, oczywiście miło dostać, ale tak naprawdę jeśli ja mam do końca życia się martwić, czy Nowacki akurat mnie lubi, czy akurat mnie nie lubi teraz, bo nałożyłem kapelusz bądź nie, to wiesz, to nie będę się tym denerwował, ja sobie zarobię na sprzedaży i ja wolę sobie pojechać za te swoje pieniądze ze sprzedaży, wiesz, <laughs> i siedzieć w tym kurorcie, niż za nagrodę.
Czy to ci daje wolność?
Dzięki temu jakby jedyną moją jakby nikę to jest raport sprzedaży. Jeśli tam jest dobrze, to nie muszę się niczym przejmować. I nie muszę się nikomu podlizywać, nie muszę, wiesz, dobrze mówić na nagrody i na <laughs> wszystkich tych różnych jurorów. Bo po...
No ale nie, nie, nie trzeba bywać w określonych miejscach, pojawiać się na określonych imprezach, gdzie wszyscy są, przechodzić.
No ja i tak nie... Ja nie bywam, wiesz, w środowisku literackim, bo ja nie lubię, ja nie jestem pisarzem.
Dlaczego?
Nie jestem, nie mam tożsamości pisarza. Ja tylko piszę książki. A wiesz, ja nie jestem z tych, co to lubują się w kawiarni i wiesz, w siedzeniu, międleniu, chodzeniu na te imprezy typu rozdanie paszportów polityki, Nikę.
Ale dostałeś paszport polityki.
No tak, no przyjąłem <laughs> również, ale to nie jest moje jakby, ja wiesz, ja tam się wcale nie czuję u siebie. O wiele bardziej się czuję u siebie na tych pokazach mody.
Mhm.
Yy, ale w żadnym środowisku się dobrze nie czuję, bo ja jestem samotnikiem, no wiesz. Postać, która idzie sama brzegiem morza daleko, daleko, daleko.
Kreujesz cały czas, ale myślisz o sobie naprawdę, że jesteś samotnikiem?
No ja jestem samotnikiem, ja wiesz, ja się bardzo dobrze...
A kiedy się poznaje, że, że jestem samotnikiem?
No kiedy nie czujesz się wtedy samotny, kiedy jesteś sam, tylko czujesz, jak na przykład masz gości, to sobie tak po pół godziny już myślisz, ile jeszcze do czasu, jak oni wyjdą, nie? Wiesz, po prostu, <laughs> no nie wiem, no może się tak już przyzwyczaiłem jakby do tego, że sam ze sobą rozmawiam, że sam ze sobą się nie nudzę i że sobie planuję coś, coś robię. Nie, nie mam tego, czemu, czemu, czemu jestem sam. Wręcz staram się właśnie wygospodarować sobie takie dni, kiedy nie, nie mam tych żadnych spotkań z nikim.
Powiedziałeś kiedyś w którymś z wywiadów, że, że, że od wielu lat stosujesz psychotropy i że one mogą częściowo wpływać na zmianę osobowości. Wierzysz w to?
Na pewno wpływają na zmianę osobowości, bo na przykład gdybym nie miał psychotropów, to bym się czuł samotny, jakbym był sam. O to na pewno. Ale wszelkie międlenia i narzekania jakby są zablokowane pod bardzo grubą, kuloodporną <laughs> szybą i one gdzieś tam są w tej piwnicy, ale jakby nie ma do nich dostępu. Oczywiście w prozie to się mści pewnymi niedogodnościami, no bo nie masz dostępu do tego, co, Yy, co czasem jednak jest potrzebne w literaturze, no, do tej melancholii, smutku, tego co czarne, ciemne.
Mm.
Oczywiście możesz robić tam wycieczki z tego, co pamiętasz jeszcze, <laughs> jak kiedyś było, ale nie masz tego dostępu.
A czasem masz tak, że siedzisz sam w domu i oglądasz jakiś film yy, i po prostu wzruszasz się na przykład.
No też,
Już nie mówię, że, że, że popłakujesz ze wzruszenia.
też masz trochę zablokowane wzruszanie niestety. To, że się jakby nie, nie zdołowałem na sali sekcyjnej, yy, że absolutnie nie ruszyło mnie to w ogóle. Wręcz wydało mi się to bardzo uspokajającą czynnością, takie krojenie. I jakąś taką relaks- <laughs> relaksującą, bo ten trup jest tak niepodatny na wszelkie właśnie niewygody. <laughs> Tu kroisz mu nogę wiertarką, wiesz, czy czymś, a on nic, więc że to jest takie uspokajające, że nas nie będzie tam bolało, nie będzie nam ciemno i mokro w tym grobie, tylko że nam to tak będzie totalnie wisiało.
Ja myślę, że, że zdarzy się taki moment któregoś dnia, że y, poczujesz, że nie jesteś pisarzem, że nie jesteś Michałem, że jesteś takim chłopakiem, który dzisiaj nie połknie, dzisiaj nic nie napisze, dzisiaj o niczym nie pomyśli, ale jest szczęśliwy.
No nie wiem, no sądź tak. <laughs> Ja jestem bardzo szczęśliwy, sztucznym absolutnie szczęściem, ale bardzo. I to masz zagwarantowane w ulotce, że jestem szczęśliwy.